Wczorajszy dzień niechlubnie zapisał się w historii lotnictwa jako jeden z najczarniejszych. dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku doszło aż do trzech katastrof lotniczych w ciągu zaledwie kilku godzin. Taka niechlubna seria na krótko po katastrofie azerskiego samolotu dobitnie wskazuje na szersze problemy w branży lotniczej. Pierwsza z katastrof tego dnia dotknęła Norwegię, gdzie Boeing siedem trzy siedem osiemset linii K L M Royal Dutch Airlines doświadczył awarii hydraulicznej. Samolot ze stu osiemdziesięcioma dwoma osobami na pokładzie bezpiecznie wylądował awaryjnie na lotnisku Sandefjord Torp, jednak zjechał z pasa. Na całe szczęście w tym wypadku nikt nie stracił życia. Kompletnie odwrotna sytuacja miała miejsce natomiast w Korei Południowej, gdzie Boeing siedem trzy siedem osiemset należący do Jeju Air nie wysunął podwozia podczas lądowania, co niestety doprowadziło do eksplozji i śmierci stu siedemdziesięciu dziewięciu osób. Ocalali jedynie dwaj członkowie załogi, co czyni ten wypadek jednym z najtragiczniejszych w koreańskim lotnictwie. A to nie jest jeszcze koniec, bo trzeci incydent miał miejsce w Kanadzie, gdzie samolot, przystępując do lądowania na lotnisku w Halifax, doznał awarii podwozia, co skutkowało zjechaniem z pasa i pożarem. Na szczęście obyło się bez ofiar śmiertelnych, choć kilka osób zostało rannych. Trzy katastrofy jednego dnia po niedawnej katastrofie azerskiego samolotu z dwudziestego piątego grudnia to naprawdę kiepska końcówka roku. W tamtej katastrofie zginęło trzydzieści osiem osób, a wstępne ustalenia wskazują na możliwość zestrzelenia przez rosyjską obronę przeciwlotniczą, co zostało potwierdzone przez oficjalne źródła z Azerbejdżanu. Prezydent Azerbejdżanu Ilham Alijew publicznie oskarżył Rosję o zestrzelenie, co zaowocowało międzynarodowym skandalem i zawieszeniem lotów do niektórych rosyjskich miast, przynajmniej przez linie lotnicze Azerbaijan Airlines. Rosja, choć przeprosiła za fakt, że katastrofa miała miejsce w ich przestrzeni powietrznej, nie przyznała się do winy. Ta cała kawalkada katastrof wzbudziła lawinę pytań o stan bezpieczeństwa lotniczego na świecie. Czy jest to jedynie niefortunny zbieg okoliczności, czy może objaw głębszych problemów w przemyśle lotniczym? Specjaliści od lotnictwa wskazują na konieczność rygorystycznych analiz i badań, aby zrozumieć, dlaczego doszło do tych katastrof w tak krótkim czasie. Wzrost liczby wypadków może być związany z intensywnością lotów po pandemii, co stawia przed operatorami linii lotniczych wyzwanie związane z utrzymaniem i konserwacją floty. Miejmy nadzieję, że ta ciemna seria wydarzeń będzie impulsem do zmian, które podniosą standardy bezpieczeństwa w lotnictwie, zapewniając, że takie tragedie nie będą się powtarzać. A o tym, jak będzie, przekonamy się prędzej czy później. Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.